Radka Babicę bardzo trudno zastać ostatnio w Polsce, teraz jest chwilowo w domu. Radku, co ostatnio robiłeś, gdzie byłeś?
No, zaczęło się od tego, że byłem na Mistrzostwach Polski Juniorów z zawodnikami Akademii Bilardowej Rokietnica. No, głównie też w sumie z moją córką <laughs> Julią, która dzielnie, dzielnie walczy w bilard, idzie za tatą, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. No i powiem szczerze, że ten wyjazd na Mistrzostwa Polski Juniorów do Kielc to chyba był największym wyzwaniem dla mnie emocjonalnym, bo no, kibicowanie to chyba nie jest moją ulubioną rzeczą <laughs> do robienia, bo nerwów co niemiara i emocji tyle, że hej. No ale na szczęście nasi z Rokietnicy pokazali się z bardzo dobrej strony. Tutaj głównie dwie osoby tak naprawdę najlepiej. Tu trzeba wspomnieć o Wiktorze Kaczmarku, który zasilił naszą drużynę od tego sezonu i od razu wielkie sukcesy. Tutaj zdobył dwa tytuły Mistrza Polski Juniorów, co jest naprawdę ogromnym sukcesem. Myślę, że przebojem wdarł się do kadry i będzie reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej. No Julia w sumie w zeszłym roku takim przebojem wdarła się do kadry Polski. Tam miała dwa złota, a tutaj złota nie było, ale było srebro i brąz, co też jest niezłym wynikiem, ale nie ukrywam, że no liczyliśmy na jakieś złoto, ale srebro i brąz też nas tutaj cieszy. No i zaraz po tych Mistrzostwach Polski Juniorów pojechałem na UK Open do Anglii. Tam 256 osób grało w turnieju organizowanym przez Matchroom, taką firmę brytyjską, która no, też wielkimi krokami, że tak powiem, zaznacza się w światku bilardowym. Tam dosyć pewnie wszedłem do 64 w tym turnieju, wygrywając 3 mecze. No, wydawało się, że jest forma, jest dobrze, ale w 64 trafiłem na w sumie kolegę z Poznania, Wiktora Zielińskiego, który no, zagrał rewelacyjny mecz. No i tutaj nie miałem za dużo do powiedzenia. Wiktor przeszedł dalej. Tutaj warto wspomnieć, że Wiktor Zieliński no, super grał i w kolejnych meczach, gdzie dotarł aż do ćwierćfinału i w sumie nawet myślałem, że dojdzie i dalej, bo naprawdę świetnie się prezentował. W ćwierćfinale prowadził 8-4, 8-5, no tam pechowo z rozbicia biała wpadła, no i przegrał 10-8 w sumie w tym ćwierćfinale, ale naprawdę no, pokazał się z bardzo dobrej strony. Wiktor tam no super grał. Czyli Wiktor tam był piąty, ja zakończyłem na 33 miejscu, no i skończyłem mecz gdzieś około 14-15 z Wiktorem i decyzja zapadła, że jadę prosto na Ekstraklasę.
Niestety to wszystko się opóźniło, do tych Kielc dojechaliśmy 4 rano i tego dnia graliśmy Ekstraklasę, następnego dnia kolejny mecz, no i tutaj za dużo nie będę się rozpowiadał, ogólnie słabo zagraliśmy w tej Ekstraklasie, bardzo słabo bym powiedział. Myślę, że jest to tak pokłosie tego wszystkiego, co się działo, że tyle tych zawodów, wszędzie presja, wszędzie emocje.
I ostatnie pytanie, jakie szanse ma Julia na Mistrzostwach Świata, bo leci do Australii?
Ciężko powiedzieć, heyball nowa dyscyplina, nie ma w to turniejów za bardzo. Dla Julii no, jest to niesamowite wyróżnienie i ona na pewno da z siebie wszystko i co do tego wyniku, jaki prognozujemy, no to ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć. No, chciałbym, żeby jak najlepiej, ale no, ciężko jakąś prognozę w ogóle tutaj wysnuć na podstawie tego, co się działo wcześniej, no bo tak naprawdę w tego heyballa to w juniorach to Julia jeszcze ani razu nie wystartowała.